Dobry wieczór, zaczynamy Fakty po faktach. Diana Rudnik, witam Państwa i witam mojego i Państwa gościa. Jest z nami Donald Tusk, przewodniczący Platformy Obywatelskiej, były premier i były przewodniczący Rady Europejskiej. Dobry wieczór, panie premierze, witamy.
Dobry wieczór.
Witamy i spotykamy się w wyjątkowym momencie, w wyjątkowym czasie, kilkanaście godzin przed, przed rocznicą momentu, który zmienił bardzo wiele, jeśli nie wszystko. dwanaście miesięcy pełnoskalowej wojny, pełnoskalowej agresji Rosji, od pierwszych bomb przez właściwie pewność, że Kijów padnie, potem niedowierzanie, że nie padł, Bucza, Irpień, Mariupol, aż po przyjazd amerykańskiego prezydenta właściwie na linię frontu. Jaki to był pana zdaniem, panie premierze, rok?
No to był w jakimś sensie rok wielkiej nadziei i takiego narastającego optymizmu mimo wszystkich tragicznych okoliczności tej wojny, mimo lęków, strachu, także przecież tutaj nad Wisłą, absolutnie uzasadnionego, ale nadziei i optymizmu, że dyktatorzy, że władza bezlitosna dla swoich i dla obcych, reżim Putina, tak bardzo pomylili się co do odporności i zdolności obrony swoich terytoriów, swoich granic, swojej ojczyzny, ale też swoich wartości Ukraińców, ale także całego Zachodu. I y, będziemy mieli pewnie no już do końca życia w, w pamięci obrazy te najtragiczniejsze, te najbrutalniejsze. I, i niezależnie od tego, jak będzie wyglądała ta historia następnych miesięcy i lat, to, to ta pamięć z nami zostanie. O okrucieństw, bezwzględności, bez sensu tej agresji, bo tak naprawdę jest przecież kompletnie pozbawiona jakiegoś racjonalnego, racjonalnego sensu. I, a, a z drugiej strony będziemy z taką dumą mówili sobie, szczególnie my, Polacy mamy pełne prawo do tego, będziemy z taką dumą wspominali ten czas, że, że między nami Polakami panował właściwie praktycznie pełny konsensus, pełne porozumienie, że trzeba pomóc Ukrainie jako państwu, bohaterom Ukrainy, którzy bronią Ukrainy przed agresją rosyjską i tym wszystkim rodzinom, szczególnie matkom z dziećmi, którzy znaleźli schronienie w naszych domach tutaj w Polsce. Więc to jest doświadczenie równie bolesne, równie dramatyczne też dla nas, jak i jakby przywracające w jakimś sensie nadzieję i w człowieka, i w solidarność, i, i w, w te podstawowe wartości, o które przecież Ukraińcy walczą z taką determinacją.
Ale po tych dwunastu miesiącach i po tych dramatycznych momentach, po tych dramatycznych zwrotach, o których mówimy, o tych, o tych dramatycznych obrazach, tej nadziei jest więcej czy mniej?
No, warto chyba od razu, od razu nawiązać do, do zdarzeń z ostatnich godzin.
Bo to jednak jest dwanaście miesięcy.
Mówię o wizycie prezydenta Bidena w Warszawie i w, i w Kijowie. I mm, bo przecież nie chodzi tutaj o ocenę tylko dyplomatycznego wysiłku Amerykanów, Ukraińców, Polaków, ale o jakby potwierdzenie czegoś, co wydawało się jeszcze kilka miesięcy trudne, a rok temu czy dwa lata temu niemożliwe. Znaczy mówię o takiej, no, takiej już coraz pełniejszej, coraz bardziej zdeterminowanej solidarności całego Zachodu yy, yy, wokół sprawy ukraińskiej. I ten, szczególnie ten yy, nadzwyczajny symbol, jakim była ta zaskakująca, yy, ta niespodziewana wizyta prezydenta Bidena w Kijowie, ale tu nie chodziło tylko o symbol, to, tu nie chodziło tylko o, że to jest taki wspaniały i odważny gest, ale to miało też bardzo poważne polityczne znaczenie. Jeśli prezydent Biden zdecydował się tam być, to w jakimś sensie Ameryka powiedziała, nie odpuścimy. Było przez ten rok, o którym pani mówi, ileż było spekulacji, czy, czy aby Amerykanie albo ktoś inny nie namawiają Ukraińców do kapitulacji, do jakichś negocjacji, ustępstw. Ja też, no, mając swoje kontakty, nie miałem wątpliwości, że ci, którzy jednoznacznie opowiedzieli się po stronie Ukrainy, nie będą tutaj kluczyć. I, i prezydent Biden potwierdził to w sposób jednoznaczny, że Ameryka będzie, to co powtarzali wielokrotnie politycy Zachodu, będziemy tak długo pomagać Ukrainie, jak długo to będzie potrzebne w tej wojnie.
Ta jedność, solidarność jest niewątpliwie podstawową kwestią. Generał Ben Hodges w Faktach po faktach mówi tak, ta wojna może się skończyć nawet w tym roku, jeśli kraje zachodnie powiedzą, chcemy, żeby Ukraina wygrała i zaczną dostarczać Ukrainie to, czego potrzebuje. Pan wierzy, że to jest możliwe, panie premierze?
Tak, wszyscy wiemy, że jest wciąż za mało, jeśli mówimy o dostawach broni, szczególnie z niektórych państw europejskich, ale ponieważ ja mam w, w pamięci wiele zdarzeń z, z początku wojny, ale też sprzed wojny. Ja pamiętam moją wizytę w, i to tuż przy granicy ówczesnego frontu w Donbasie z prezydentem Zełenskim, tuż po jego wyborze na prezydenta. I wtedy no, ta, ta, ta potrzeba wsparcia ze strony Zachodu była już bardzo duża i równocześnie takie rozczarowanie, że tak niewiele Zachód robi. No to Polska, niezależnie od tego, kto rządzi, była z niewielkimi tam jakimiś momentami zawahania u prezydenta Dudy czy prezesa Kaczyńskiego. Były takie, taki moment lekko antyukraińskich nastrojów dawno temu. Ale generalnie...
Ale już po wybuchu wojny?
Nie, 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 przed wojną, przed wojną. Pamiętamy ten, głównie chodziło o kwestie historyczne i, i, i relacji polsko-ukraińskich. Ale jakby co do zasady, my akurat od samego początku, niezależnie od tego, kto rządzi, niezależnie od sporów wewnętrznych, w sprawie Ukrainy i Rosji jednak no, trzymamy się w Polsce razem i byliśmy zawsze gotowi do daleko idącej pomocy. Ale Zachód był bardzo wstrzemięźliwy. Znaczy Zachód to też Trump, nie tylko Biden. Prezydentura Trumpa, no to było to ewidentne zagrożenie dla Ukrainy i dla ładu światowego. Niemcy wiadomo, jak długo to trwało, zanim się zdecydowali na pomoc, ale jeśli spojrzymy na to dzi- z dzisiejszej perspektywy, jaką drogę przeszły Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, cała Unia Europejska, no to no, te takie spektakularne fakty jak Szwecja i Finlandia nie chciały do NATO za żadne skarby, oba te kraje, przez dziesięciolecia. A tu w ciągu kilku miesięcy nastąpiła aż tak radykalna zmiana. Więc
Ewentualny sprzeciw Orbana, czy głosy, jakie płyną z strony premiera Węgier, czy jakieś gesty, na przykład Austrii, która zaprasza parlamentarzystów Rosji na, na zgromadzenie parlamentarzystów parlamentarne O B W E. To są takie drobiazgi, które w kierunku tej drogi, mówi pan o drodze, że Zachód kroczy i, i rozumiem, odwrotu z tej drogi nie ma. To są, to są takie drobiazgi, które na ten główny nurt nie mają wpływu, czy jednak mogą mieć, im dłużej będzie się to e, przeciągało.
jak obserwujemy różne kraje, to oczywiście to, to, to jest takie falowanie. No, w, no weźmy Włochy pod uwagę. Tam do końca nie było wiadomo, jaka będzie pani premier Meloni, znana z takich mocno prawicowych poglądów i podejrzewana na początku, że będzie prorosyjska, a jest bardzo twardo proukraińska. Węgry to nasze wielkie narodowe rozczarowanie. No, to akurat nie jest drobiazg, no bo tam widać, że i rząd, i Orban jest zdeterminowany, żeby być po stronie Putina. To jest straszne, to jest haniebne. No i przykre dla wszystkich Polaków, biorąc pod uwagę relacje polsko-węgierskie przez stulecia, takie, takie przyjazne.
Teraz powinny być jednoznacznie przecięte.
Więc znaczy Orban w, y, y, tak naprawdę postawił Węgry poza Unią Europejską. Znaczy Orban zdecydował, ale niestety z poparciem bardzo dużej y, y, grupy wyborców, no, wyborców Fideszu, że Węgry są poza tym politycznym Zachodem. No, ta, tak, tak się stało. Ale jeśli weźmiemy mm, nie poszczególne przypadki, w każdym kraju znajdziemy y, jakichś proputinowców i no, y, włącznie ze Stanami Zjednoczonymi. Natomiast y, tam wśród republikanów ciągle są spory na ten temat. Ale generalnie Zachód jako całość y, w ciągu tego roku przemierzył wielki dystans w stronę y, jakby integracji politycznej z Ukrainą i w tej determinacji przeciwko agresji Putina i, i generalnie autokratom i despotom, tym reżimom, które, dla których y, demokracja jest solą wokół.
Teraz ten, ten cały Zachód, o którym pan mówi, mm, miał usłyszeć bardzo ważny komunikat, jaki popłynie z Warszawy, z ust prezydenta Bidena. Mówiło się o tym wystąpieniu jeszcze przed nim historyczne. To co do historii przejdzie? Które słowa zdaniem pana z tego wystąpienia do historii przejdą, czy już przeszły?
Zawsze chcielibyśmy y, mieć to poczucie, że uczestniczymy w wydarzeniach historycznych. No to wiadomo, że to też podnosi nas wszystkich na duchu, ale to, sam, y, to wydarzenie rzeczywiście ma wymiar historyczny. Na przykład słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych tak jednoznacznie wspierające nie tylko Ukrainę w wojnie z Rosją, ale też Mołdawię czy y, Białoruś, demokrację, mówię oczywiście o opozycji białoruskiej, o demokratach Białorusi. Y, To są słowa, których nie można lekceważyć. To są słowa, które pokazują, że kończy się ten na szczęście krótki czas takiego izolacjonizmu Ameryki, takiej narastającej obojętności Zachodu wobec tego, co się dzieje na Wschodzie. Kończy się czas politycznych romansów z autokratami typu Putin. Zachód się konsoliduje i to w tak trudnych sprawach, jakim jest choćby Białoruś i, i, i to, co robi reżim Łukaszenki, czy to, czy to napięcie w Naddniestrzu, czy zagrożenie dla Mołdawii. No, mówiąc krótko, cały wywód Joe Bidena plus ta wizyta w Kijowie pokazują, że mm, y, udało się jakby odbudować i to w sposób taki nadspodziewanie pełny aktywną solidarność Zachodu, NATO, Unii Europejskiej, że więzi transatlantyckie stały się znowu tak, tak istotne. I ja uważam, że to jest absolutnie bezcenne. Ten, kto się spodziewał, że Joe Biden będzie wymieniał ilość sprzętu, jaki, czy, czy kwoty, jakie popłyną na, na Ukrainę tu w Warszawie w czasie tego przemówienia, moim zdaniem robił błąd w założeniu. Znaczy te, tego typu przemówienia nie są po to, że to, to się wypracowuje przy stole. To są, to są często kwestie dyskretne, to są też pewne procesy, ale politycznie to to jest no, jedno z przełomowych wydarzeń dwudziestego pierwszego wieku, bez wątpienia.
Czy mniejszym przełomem było podanie ręki przez prezydenta Dudy i te kilka słów, jakie panowie wymieniliście, chyba że nie wymieniliście. Może pan zdradzić, panie premierze, co na, na okładkach tego wystąpienia?
Nie, to nie ma co, znaczy po, po pierwsze jest mi, jest mi przykro, że wie, wie, wiecie państwo, no, mm, przez kilka lat w Polsce doszło do, znaczy przez te agresywne zachowania PiSu, doszło do tego, że od kilkudziesięciu godzin wszyscy smokają z zachwytem, że ktoś komuś podał rękę. Ja wiem, to nie, nie, nie wina tych, którzy, którzy są zachwyceni tym faktem, ale mi jest aż trochę, znaczy ja się czuję z tym nieswojo, bo dla mnie podanie ręki jest gestem naturalnym przy powitaniu czy przy pożegnaniu. I hmm, Nie, ja bym bardzo chciał, żeby w Polsce wróciła normalność, to znaczy, że to, że, że właśnie ludzie podają sobie rękę, zapraszają się na spotkania, rozmawiają ze sobą, że to, jeśli chodzi o ten świat polityki, że to wróci do jakiejś elementarnej normalności. Dzisiaj mamy, no, przywołała pani prezydenta Dudę, u was mówił o tym, że Trybunał Konstytucyjny powinien się odkłócić. Znaczy dzisiaj poziom tych konfliktów jest wszędzie na takim poziomie, że to, że właśnie nagle jest taka radość, o, podał rękę, o, przeszedł obok i nie uderzył. No to jest...
No, kiedy prezes PiS podał panu rękę w Sejmie, to to takie cmokanie, jak pan to nazwał, trwało nawet kilka lat. I, i wciąż gdzieś tam się echem odbija i jest pokazywane. A propos gestów i zaproszeń, to, to na Radę Bezpieczeństwa Narodowego pan zaproszony nie jest, jak rozumiem, bo tak jest sformułowane zaproszenie.
Nie, tu...
Powinien pan być?
To, to wynika jakby z samego, z natury tej instytucji.
A skąd to wykluczenie? Chyba że nie tak pan to odbiera.
Znaczy ja się nigdy nie, nie napraszam nigdy nikomu. Znaczy mam zwyczaj być tam, gdzie, gdzie moja obecność jest pożądana, ale to nie są prywatne spotkania. Prezydent Duda, czy dlatego, że PiS się mnie boi, czy dlatego, że prezydent Duda ma jakieś obawy, ale to jest, powiedziałbym, takie bardzo nieracjonalne. Znaczy nie, znaczy nie chcą rozmawiać z liderem największej partii opozycyjnej o sprawach bezpieczeństwa, to jest po prostu błąd. Czy on wynika z tchórzostwa, czy z jakiejś obsesji, trudno mi powiedzieć, ale to jest po prostu błąd. I, bo przecież y, tam rozmawiają ludzie o sprawach, które dotyczą wszystkich. Nie PiSu, nie pana prezydenta Dudy, tylko bezpieczeństwa Polski i, i, i Polaków, a więc sympatyków różnych partii czy ludzi apolitycznych. I dlatego przenoszenie emocji partyjnych do Trybunału Konstytucyjnego czy do Rady Bezpieczeństwa Narodowego to są rzeczy niedopuszczalne. Słyszałem dzisiaj też w mediach i to, no, to jest tak zaskakujące właśnie, kiedy, że wrócę do Trybunału Konstytucyjnego, że dziennikarze i komentatorzy, ale też politycy zastanawiają się tak, tak zupełnie otwarcie, jaka partia wygra w Trybunale Konstytucyjnym. Partia Ziobry czy partia Kaczyńskiego? No, zobaczmy, jak nisko upadł system sprawiedliwości pod rządami PiSu i także po decyzjach prezydenta Dudy. Że dzisiaj już tak trochę bezwstydnie ludzie się zastanawiają, jaka partia ma większy wpływ na sędziów. Coś, co jest no, zaprzeczeniem jakby istoty Trybunału Konstytucyjnego.
To o ten wątek Trybunału i decyzji pana prezydenta Dudy bardzo chętnie dopytam. Kończąc wątek Joe Bidena w Polsce i spotkań i rozmów, krótko i dosadnie, tak pan określił pana rozmowę, pana spotkanie z Joe Bidenem. Donaldzie, będziemy bronić solidarnie wolności i demokracji zawsze i wszędzie. Jak pan to interpretuje? O jaką walkę dokładnie chodzi?
To, co było dla mnie najważniejsze, jeśli chodzi o, o, o kwestię naszej relacji, to, to nie było ani moje pierwsze, ani piąte spotkanie z Joe Bidenem. Znamy się naprawdę bardzo dobrze od ponad piętnastu lat, więc ja wiem, jakie on ma przekonania. Warto pamiętać, że jeszcze tak niedawno prezydent Biden uznawał rządy PiSu za porównywalne do Łukaszenki i do Orbana na Węgrzech. Mówił te słynne słowa, że rodzi się na naszych oczach autorytaryzm i wymienił niestety Białoruś, Węgry i Polskę. Ale wynikało to z jego głębokiego przywiązania do takich podstawowych zasad demokracji, do wolności. Pamięta pani w jego tym właśnie warszawskim przemówieniu słowo wolność padło naj, najwięcej razy. I do rządów prawa. On jest naprawdę przekonany do tych fundamentów tej politycznej cywilizacji Zachodu. I mm, myślę, że to często jak ludzie się pytają, czy, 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 czy my jesteśmy rzeczywiście w tej chwili w centrum zdarzeń światowych, czy Polska ma taką rangę w tej chwili, y, przyjeżdżają prezydenci, Joe Biden drugi raz. Y, Oczywiście my jesteśmy w centrum uwagi, bo jesteśmy państwem niemalże frontowym. Ja bym wolał, żeby, no wiecie państwo, Palestyna i Afganistan też były w centrum uwagi. Ukraina jest dzisiaj w centrum uwagi świata. Ja bym chciał, żeby Polska była w centrum uwagi świata jako to miejsce, gdzie się broni także tych fundamentalnych wartości. I Biden też by tego chciał. Dla mnie jest ważne, żeby Joe Biden wiedział i się dowiedział, że jak nastąpi zmiana władzy w Polsce po wyborach, to w sprawach Ukrainy, Rosji, relacji transatlantyckich będzie, nie, nie tylko, że nic się nie zmieni, ale będzie jeszcze lepiej, jeszcze mocniej. I żeby także prezydent Stanów Zjednoczonych wiedział, że tu w Polsce są silne środowiska, silne partie polityczne, które opowiadają się za tym modelem zachodnim, y, tym nieautorytarnym, tylko demokratycznym.
I to usłyszał?
Tak, a znaczy my nie musimy siebie przekonywać, no bo y, mamy za sobą wiele godzin różnych rozmów w różnych formatach w przeszłości, ale
Liczba zdań, y, słów, czas nie odgrywa tu aż takiego znaczenia, pana zdaniem.
z mojego punktu widzenia nie. Znaczy te wyścigi, które się pojawiły w mediach, kto, ile, jak, kto ma zdjęcie, no, no okej, rozumiem te emocje, ale, ale powiem szczerze, yy, to są zbyt poważne sprawy i, i, i moim zdaniem jednak jesteśmy poważnymi ludźmi i trzeba poważnie to traktować.
To wypłynął w naszej rozmowie Trybunał Konstytucyjny, wypłynęła kwestia decyzji pana prezydenta, który ustawę, która zdaniem przedstawicieli PiSu ma odblokować, ma tym momentem być przełomowym, które ma odblokować miliardy z Unii, kieruje do Trybunału, wiedząc, że jest on, no właśnie, Trybunałem wewnętrznie skłóconym, nie ma zgody co do prezesury pani Julii Przyłębskiej, nie ma zgody, czy, czy w ogóle się zbierze i, i w pełnym składzie zajmie tą ustawą właśnie ten Trybunał. Jak pan interpretuje ten ruch prezydenta? Dlaczego taki e, sposób rozwiązania kwestii ustawy o, znowelizowanej ustawy o Sądzie Najwyższym wybrał?
To, co się dzieje wokół Trybunału, włączywszy w to działania prezydenta Dudy, to jest element tego naprawdę nieprawdopodobnego chaosu politycznego, gospodarczego, do jakiego PiS doprowadził. Proszę mi pozwolić na króciutką dygresję, ale ona ma bezpośredni związek z, z pani pytaniem. Przez jakiś czas byłem chory. W związku z tym yy, więcej czasu miałem na obejrzenie, oglądanie wiadomości. Tylko w ostatnich, nie wiem, dziesięciu dniach mieliśmy Willa Plus, yy, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju i no nie, sto dwadzieścia, czy tam, tak, ponad sto dwadzieścia milionów złotych dla firmy, która, y, której przychód tam osiągnął, nie wiem, sto trzydzieści złotych rocznie, y, a z reguły jedzie na stratach. Mamy ten z tego słynnego młodego gdańszczanina, nieistniejąca de facto firma, y, dwadzieścia tam dwa miliony złotych, czy czterdzieści cztery y, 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 dotacji. Y, Czy tam prawie pięć, znaczy mówimy właśnie o milionach i dziesiątkach milionów złotych.
Prawie pięćdziesiąt chyba.
Y, y, mamy narzeczoną asystenta prezesa Kaczyńskiego, dwadzieścia osiem lat, dzisiaj wicedyrektor K G H M-u za blisko trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. To ta od zaręczyn w podziemiach w kopalni Bogdanka. Mamy oficera wywiadu, który zamieszany był w sprawę respiratorów, rekomendował tego dziwnego handlarza albańskiego tymi niedziałającymi respiratorami, wiceprezes spółki orlenowskiej w Czechach. Mamy proboszcza, który dostaje z programu Willa Plus pół miliona złotych w Rzeszowie. Ja wymieniłem, ja nie jestem w stanie dalej wymieniać, znaczy mogę dalej wymieniać, tylko szkoda czasu, coś, co obejrzałem, korzystając z tej krótkiej przerwy, w ciągu kilku dni, także w waszych programach. Czarnek powiedział, zacytuję minister Czarnek, Willa Plus to świetnie przeprowadzony program, absolutnie dobrze przygotowany. Morawiecki powiedział, że za to medal się należy panu ministrowi Czarnkowi. Ośmiornica, znaczy innego słowa nie, tutaj nie znajduję. Wszędzie jest szwagier, znajomy siostry, mąż, narzeczona. Wszyscy, wszystko, co ich łączy, to PiS, nadzwyczajna pazerność na pieniądze, gigantyczne awanse, nieuzasadnione dotacje. Pan minister Czarnek mówi, że Willa Plus to świetnie przygotowany program. A ja chcę wam powiedzieć, że Cela Plus będzie programem jeszcze lepiej przygotowanym dla tych wszystkich, którzy w sposób tak bezprzykładny, yy, tak i tak świetnie zorganizowany, jeśli chodzi o, o, o pieniądze, yy, z, zbudowali ten system yy, dojenia yy, państwa i publicznych pieniędzy.
Ale a co to znaczy Cela Plus, panie premierze?
A Polakom chaos.
Co to znaczy Cela Plus?
Wszyscy, którzy odpowiadają za te ewidentnie korupcyjne zachowania, za... No, słuchajcie, jeśli my mamy instytucję, która wydaje y, setki milionów złotych dla de facto nie, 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 nieistniejących firemek, znajomych, na tak zwane badania i rozwój, W ogóle, yy, znaczy w jakimś sensie brakuje słów, ale ja nie chcę, żeby w tej sprawie nam brakowało słów. Znaczy nie, yy, tak jak krzywdy ludzkie będą naprawione, tak wszyscy, którzy już w sposób tak bez, yy, bez żadnych zahamowań rozkradają publiczne pieniądze, muszą za to odpowiedzieć. Nie,
A działają samowolnie pana zdaniem? Bo minister Czarnek pytany o to, czy, czy przeprosi, twierdzi, że nie ma za co, że czy słucha ludzi. Przypomnę, że w naszym sondażu siedemdziesiąt procent, sześćdziesiąt osiem dokładnie procent ankietowanych stwierdziło, że po programie Willa Plus to dymisja się należy dla, dla pana ministra Czarnka. Pan minister mówi, słucham kierownictwa swojej partii i premiera, w takiej kolejności zresztą. Czy to, był, to są samodzielne decyzje, czy to jest, czy to są decyzje, nad którymi stoi e, mm, góra, tak to nazwijmy? Czy musi być zgoda?
czy na pewno nie, znaczy mnie, mnie nie zwiedzie nikt, znaczy, bo to z tej racji, że ja po prostu znam i ty, tych ludzi i mechanizmy, jakie nimi powodują. Oglądam ich od wielu lat. Niech nikogo nie zwiedzie ta poza Jarosława Kaczyńskiego. Starszego, wygaszonego pana, tak wyglądającego na bardzo skromnego, żeby nie powiedzieć zdezorganizowanego, nie dbającego o, o, o wygląd i na pewno bardzo skromnego. To także u was by, y, y, był program o zdarzeniach, które oglądałem z bliska wówczas lata temu, czyli Srebrna i ten narastający gigantyczny polityczny majątek, jaki Kaczyński zgromadził przez, przez te lata. Pazerność PiSu to nie jest incydent jakichś urzędników, którzy korzystają z faktu, że car jest, odwrócił się na chwilę od nich. To jest istota, to jest filozofia, to jest sedno działania PiSu, a wcześniej Porozumienia Centrum, to znaczy dojenie publicznych pieniędzy, gromadzenie maksymalnej ilości środków i świetna organizacja, jeśli chodzi o, o, o te działania, te, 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 tę pazerność i kompletna bezradność, jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów ludzi. Ja mówiliśmy o tej...
Ale to dlatego, że wolne media wywróciły program dwóch wież przy Srebrnej? To stąd teraz ta mnogość programów?
Nie... Tam, <laughs> znaczy oni zawsze tak działali, tylko że są dzisiaj już tak długo u władzy, że w ogóle zniknęły kompletne jakieś odruchy, odruchy lęku czy, czy strachu, tym bardziej, że C B A w, w wykonaniu pisowskim przez te lata jest służbą, która ma ewentualnie dokuczyć opozycji, która nie zajmuje się przecież żadnym, no teraz już nie wytrzymali, teraz już musieli wjechać do tego Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, no bo to już przekroczyło wszystkie miary. To, to, co jest najbardziej uderzające, ostatnie zdanie, dosłownie, że ta Willa Plus, czyli te miliony dla kolegów, koleżanek, rodzin z, z programu właśnie Willa Plus i równocześnie y, y, sytuacja Tysięcy rodzin w Polsce, w Świdniku. Ja miałem być w, planowałem wizytę w Świdniku, tylko ta choroba mnie rozłożyła. Do tych ludzi, którzy mieli dostać mieszkanie plus z programu pisowskiego, z y, y, publicznego wsparcia dla mieszkań. Wszyscy zostali oszukani. Y, ludzie z Gdyni, z y, osiedla Kaczebuki, z, z ulicy Grota Roweckiego właśnie w Świdniku, z, ludzie z, z Krakowa. Do, do nas docierają te y, y, Nowy Nikiszowiec w Katowicach. Te wspólnoty ludzi zrozpaczonych mieli mieć mieszkanie na własność niedługo. Za czterysta tysięcy muszą zapłacić półtora miliona. Czynsze przekroczyły dwieście do trzystu procent to, co PiS im obiecał.
I jednocześnie nie ma tych miliardów z, z Unii.
A, a kapi- ale kapitalnie są zorganizowani, jeśli chodzi o ich kasę, o ich willę plus.
Jednocześnie, jak mówię, nie ma tych miliardów z Unii. Wracając do decyzji pana prezydenta i wracając do oczekiwania na decyzję, co zrobi z ustawą Trybunał. Sądzi pan, że pieniądze z Unii będą odblokowane przed wyborami?
To pytanie jest właściwie, <laughs> na to pytanie już setki razy odpowiedź padała. No, nawet do, jak pani pamięta, mimo że jest, miałem rację wtedy, ale y, y, byłem krytykowany za to głosowanie w sprawie ustawy o Sądzie Najwyższym. My szukamy jako opozycja wszystkich dostępnych sposobów, żeby pieniądze trafiły do Polski. Paradoks polega na tym, że swoim, swoją niekompetencją, cynizmem, walkami wewnętrznymi do tej blokady doprowadzili pospołu prezydent Duda, prezes Kaczyński, minister Ziobro. Przecież to nie jest jakaś... Proszę mnie nie pytać o rozwikłanie zagadki, czy pieniądze z Brukseli będą, bo wszyscy wiemy, co trzeba zrobić. Daliśmy im kilka projektów ustaw. Głosowaliśmy za ich, delikatnie mówiąc, niedoskonałą ustawą, byleby ułatwić przyjęcie tych pieniędzy. Trzeba zmienić PiS. Trzeba ich odsunąć od władzy. Obawiam się, że właściwie innej perspektywy na uzyskanie tych pieniędzy już nie ma.
Jeśli to jest jedyna droga, to ta droga wiedzie przez urny wyborcze. Tu pytanie, czy, czy jedna lista to już jest kwestia przesądzona, albo inaczej zapytam, czy Koalicja Obywatelska, czy Platforma Obywatelska idzie do wyborów sama?
Ja zdania nie zmieniłem i ja od początku namawiałem do tego, żeby jednoczyć opozycję, ale też słyszeliśmy za każdym razem odpowiedzi niektórych liderów, Szymona Hołowni, Władysława Kosiniaka-Kamysza, że oni nie są zainteresowani tą jedną listą wspólnie z Koalicją Obywatelską. Ja mam inne zdanie, ale szanuję ich decyzję. Nie podzielam jakiejś złośliwości czy ironii, jeśli chodzi o to zbliżenie między P S L-em a ruchem Hołowni. To jest dobry ruch. Niech się jednoczą, bez dwóch zdań. Nie można podejmować ryzyka, że ktoś byłby pod progiem na przykład i, i, i głosy byłyby zmarnowane. Natomiast ja wziąłem na siebie zadanie i je wykonam. To znaczy trzeba wygrać z PiS-em.
Każdy ma jakieś zadanie do wykonania. Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska musi wygrać z PiS-em. I, i, i chcę odrzucić wszystkie te takie domniemania, że a, ktoś nie da rady, albo jak ja tu przyjechałem, to średnio PiS miał przewagi nad nami dwadzieścia procent.
Idąc w pojedynkę, idąc sami?
Dziś jest blisko remisu. Dziś jest blisko remisu, po roku. Więc chcę powiedzieć tak, yy, będziemy przygotowani do tego, żeby wygrać wybory z PiS-em. Jeśli partnerzy zmienią zdanie, jeśli powiedzą, że okej, jednak jednoczmy się, ja i tak będę otwarty do końca, tu nie ma żadnych, żadnych ryzyk. Ale my od poniedziałku ruszamy i z programem, i z wizytami w każdym województwie w Polsce po to, żeby wygrać te wybory, żeby zdobyć pierwsze miejsce, zdobyć premię wynikającą z ordynacji i zmienić tę władzę.
Donald Tusk, przewodniczący Platformy Obywatelskiej, były premier, były szef Rady Europejskiej, moim i Państwa gościem w Faktach po Faktach. Pięknie dziękuję, panie premierze.
Dziękuję.
Za chwilę na naszej antenie orędzie prezydenta Andrzeja Dudy, a tuż potem kropka nad i i Monika Olejnik. Dobrego